Witamy widzów TV28. Moim Państwa gościem jest Piotr Armatys, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Mszanie Dolnej. Tym razem, jak co roku, o tej porze stycznia rozmawiamy o Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Po raz który w Mszanie Dolnej ta orkiestra zagra, bo w Polsce po raz 28.
Tak, w Polsce po raz 28, w Mszanie Dolnej po raz 25, więc taki mały jubileusz mamy, można powiedzieć, w naszym sztabie. No i jak co roku 300 wolontariuszy będzie kwestowało na ulicach Mszany Dolnej i okolicznych miejscowości.
No właśnie, w jakich miejscach będzie można ich spotkać?
No na terenie Mszany Dolnej myślę, że wszędzie na całym terenie miasta Mszana Dolna, ale będzie można również spotkać w okolicznych miejscowościach. W Dobrej mamy nasz taki podsztab, można powiedzieć, tam też jest około 70 wolontariuszy, którzy będą kwestować również w Podobinie, w Niedźwiedziu. No, wszystkie te miejscowości, które tutaj są wokół Mszany Dolnej, tam są nasi wolontariusze.
No właśnie, chciałem zapytać o ten program, bo on co prawda nie zmienia się, ale w tym roku kilka takich istotnych korekt zostało wprowadzonych.
To znaczy tak, my byśmy go chcieli pewnie zmienić, tylko no niestety warunki, jakie mamy, no nie pozwalają nam na to, żeby się jakoś można było rozpędzić, bo możliwości i pomysłów jest wiele. Natomiast no trzeba sobie prosto powiedzieć, że to jest jednak zima i ciężko jakikolwiek program robić w plenerze na przykład. No my nie mamy na to ani pieniędzy, ani też warunków ku temu. Natomiast program, no może nie jakieś duże zmiany, ale będą dwa koncerty, dwa zespoły. Jeden zespół, można powiedzieć nasz tutaj, bo Bogdan Nawara ze swoim zespołem Goraleska, z utworami z płyty, nowej płyty, która w listopadzie się pojawiła. Z tego, co Bogdan mówił, 3 lata pracowali nad tą płytą, no i polecam, warto posłuchać. A drugi zespół The Magic Juice to jest taki funkowy zespół, który zagra o 20:30. Więc wracamy do tej formy dwóch koncertów. Światełko do nieba tradycyjnie. Chcieliśmy go zrobić w formie pokazu laserowego. Niestety kłopot z finansami, bo to nie są tanie rzeczy, więc trzeba byłoby no, do potężnego sponsora, żeby nas wsparł i można by wtedy było takie światełko zrobić. Licytacja jak zwykle o 19:00. Zapraszamy wszystkich, którzy mają coś ciekawego, chcieliby przekazać na licytację. Bardzo chętnie wszystko, co tylko jest możliwe, przyjmujemy tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury. Natomiast co się zmieniło? Zmieniło się to, że pokaz kulinarny Kuby będzie tutaj na miejscu, w sali, nie będzie on robiony na zewnątrz.
W dalszym ciągu kontynuujemy konkurs na najlepsze ciacho w mieście. Z roku na rok coraz więcej chętnych jest, w tym roku też zapraszamy. Fajne nagrody są, więc zapraszamy, żeby każdy, kto tam ma ochotę przekazać jakieś ciacho na to, po to, żeby go oceniła oczywiście publiczność i wolontariusze. No to taki konkurs się odbędzie. I marszobieg po zdrowie, tym razem nie ulicami miasta Mszana Dolna, ale będziemy biegać w parku i tam będziemy biegać to znaczy taką trasę sobie chcemy wyznaczyć, żeby była w kształcie serca. Mam nadzieję, że nam się to uda. Bal karnawałowy dla dzieci od godziny 10 rano, to też jest jakiś tam, powiedzmy, no może nie nowość, ale od 3 lat i też bardzo fajnie się przyjmuje ten bal karnawałowy.
Kto Was tutaj wspiera, bo to jest bardzo ważna rzecz. Przed chwilą wspomniałeś o tym, że nie ma pieniędzy chociażby na ten pokaz laserowy sztucznych ogni, ale potrzebujecie też wsparcia odnośnie pewnie tej samej tutaj koordynacji, organizacji tych wszystkich przedsięwzięć.
Tak, potrzebujemy pieniążki, no bo wiadomą sprawą jest, że potrzebne jest pokrycie kosztów dojazdu zespołów, potrzebne jest na transport dla wolontariuszy, potrzebne jest jakieś wyżywienie dla tych wolontariuszy, choćby nawet samo to światełko do nieba, no i kilka rzeczy organizacyjnych, czy nawet same nagrody, to wszystko trzeba zakupić, więc na ten moment wsparł nas Zakład Mechaniki Pojazdowej pana Leszka i Łukasza Popiołka i firma pana Tomka Banasiaka z Mszany Górnej. Oni zrobili nam takie, to jest też nowość, takie serca, takie puszki duże w kształcie serducha, gdzie zbieramy nakrętki plastikowe, żeby je później przekazać no, na jakiś dobry cel, tak?
Czyli zwracamy się tutaj do wszystkich chętnych i firm, które chciałyby jeszcze Was dodatkowo wesprzeć.
I oczywiście emocjonująca, jak zawsze ciesząca się dużym zainteresowaniem licytacja, a później świat aktualnie.
Zdecydowanie tak, bardzo prosimy o to, żeby nas w jakikolwiek sposób wesprzeć. No na ten moment po prostu mogę powiedzieć tak, że członkowie sztabu pozbierali się tam, zrobiliśmy sobie składkę i pokrywamy te koszty, które są. A jeszcze mam obiecano od pana Marka Skolarusa z Markamu kiełbasę dla wolontariuszy do upieczenia, więc to już jest coś. Liczymy na to, że ktoś jeszcze się pojawi i chętnie wesprze nasze działania. Oczywiście działalność sztabu już się rozpoczęła w sensie zbierania, dlatego że mamy już rozdysponowane tak zwane puszki stacjonarne i te puszki są w 3 miejscach, czy nawet w 4 chyba w Mszanie rozłożone.
No i ostatnie pytanie, oczywiście nigdy nie mówisz o tej kwocie, którą się Wam udaje zbierać co roku, jednak dla dziennikarzy i w mediach to jest jakiś punkt odniesienia. W tamtym roku ponad 171 tysięcy złotych. Nie mówimy o tym, co będzie w tym roku, ale zawsze doceniasz to, że ludzie chętnie wrzucają te pieniądze, bo wiedzą, że one idą na dobry cel.
Znaczy, myślę, że jeśli rzucają pieniądze, no to zdają sobie z tego sprawę, że dobrowolnie te pieniądze wrzucają, że one gdzieś tam dobrze zostaną spożytkowane, tak? Mamy wiele przykładów na to, że one są dobrze pożytkowane i tu chyba nie trzeba nikomu udowadniać tego, że te pieniążki służą dobrej, dobrej sprawie. Natomiast no też jest tak, jak zawsze powtarzam, jeśli ktoś nie ma ochoty, nie chce wspierać, to jest wiele akcji charytatywnych robionych przez różne organizacje w Polsce i każdy może sobie skorzystać jakby i do tej innej puszki wrzucić, prawda? To jest kwestia, nie wiem, przekonania, wiary, rozliczenia, to już ciężko mi to oceniać. Zresztą chyba nie tym powinniśmy się zajmować, powinniśmy się zajmować zbieraniem, wspieraniem akcji. Akurat jeśli chodzi o moją osobę, to jest nie jedyna akcja, w której biorę udział, jeśli chodzi o zbiórkę pieniędzy charytatywna, więc no, zresztą ludzie, którzy są wokół orkiestry w Mszanie, w sensie sztabowicze, to generalnie też uczestniczą w innych akcjach charytatywnych, bo i Szlachetna Paczka, i wsparcie dla Caritasu i dla różnych innych instytucji. To moje zdanie jest takie, że każdy, kto jakby ma ochotę skorzystać i komuś pomóc, to akurat w naszym kraju nie jest to jakimś problemem, bo można w różny sposób pomagać ludziom.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo, dzięki bardzo. A, jeszcze jedna rzecz, no zapraszam na relację, ponieważ znowu spotkamy się z wami. TV28 będzie relacjonować na żywo to, co się będzie działo tu w Mszanie Dolnej i chyba nie tylko. Także bardzo serdecznie zapraszam i od razu serdecznie dziękuję, że jesteście z nami.